Siema! Dzisiaj stream, kurwa, z tego, z zajmowania mieszkania innym ludziom. Na żula, tak zwane. Mikroafery już są jakieś?
Mikroimperator, trzy złote.
Czemu nagrywa ty? Co ty jest?
Mikroproncie staje ślinę myśl o kazirodczej penetracji Kingi.
Ha, co za cisza.
Wszystko okej? Na pewno? Na pewno? Ja widzę, Kinga. Co się stało?
Co się stało? Co się stało?
Wiecie, że przegięliście, nie?
I, i co, i po tym donajcie? Tak przykro jej się zrobiło? A to nie było gorszych donate'ów na, na tym turze całym? Ja nie oglądałem go, to tak się przy, przyznał, nie? Ale to tam nie były kurwa gorsze rzeczy? A tam moderowane pewnie były. Wcześniej kazał jej przysiady robić, stopy pokazywać i nie skipował dono o niej, a o kołniku, ta? Aha. No ale to przecież ona kiedyś już miała robić przysiady i nie zrobiła. I oszukała. To co, teraz nagle robiła przysiady? Tak? Sama chciała? Chyba jej odjebało po mikroturze. Prawda o cypku?
Przygarniam cię, kurwa, człowieku, jak brata. Jak brata. Wszyscy cię traktują zajebiście. Mój kolega, mój serdeczny przyjaciel cię traktuje, kurwa, jak najlepszego kumpla. A ty, kurwa, jak robisz zdjęcie z oliwką, tak. Brwi do mnie jakoś robisz. Pokazujesz, kurwa, że jesteś na wysokości cycka.
Ale ciebie!
Zamknij się!
A to było do ciebie.
Zamknij się, mówię! Pokazujesz się, jakoś, człowieku, jesteś na wysokości cycka, jakoś się oblizujesz, no to jest nienormalne. Ty jesteś erotomanem, kurwa, jesteś erotomanem.
Dobra, yy, teraz mogę ja ci coś powiedzieć?
No nie wiem, co ty powiesz, bo ja już wszystko o tobie wiem, człowieku.
Ale dasz mi coś kurwa powiedzieć na chwilę.
O kurwa, ty, co jest? Jakie wkurwienie, ty. Pierwszy raz widzę. Dobra, kurwa, dasz mi coś powiedzieć? Afery wychodzą, afery. Mikrocypek chciał zruchać a w musie, kurwa, na afterze? RYBSON widział zagrożenie w mikrocypku? To musi być nieźle pojebane. Życie mikrocypka po zgarnięciu czterdzieści koła z mikrotura? A gdzie jest ten nowy wózek? Tam stoi, kurwa. <laughs> Z Isamem wszystko w kasynie przypalili już. Teraz skrzynki otwiera? Nie, jak skrzynki otwiera? <laughs> Nie, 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 kurwa.
Co?
Nie, on skiny zakłada, kurwa.
Tego lepszego Glocka tego rzucić.
Dobra, jak będzie otwierał, to kurwa. <laughs> Oj.
Już? Wyma się wiarę. Raz, dwa.
Ja pierdolę, jaki mikro Alfons, ty! Już, kurwa, robisz te przysiady?
Pokazujesz się, jakoś, człowieku, jesteś na wysokości cycka, jakoś się oblizujesz, no to jest nienormalne. Ty jesteś
No dobra, ale z drugiej strony na jakiej ma być wysokości, kurwa? Jak nie na wysokości cycka do kurwa.
erotomanem, kurwa, jesteś erotomanem.
Ale ci wszyscy, kurwa, mikrocypek, Dawid Jasper, to oni wszyscy mają coś z tymi, z tymi kobietami, nie? Jak widzą, kurwa, babę, to oni...
To kurwa, nieletnia czy letnia czy nieletnia, kurwa, to side-eye, nie?
To wszystko było zaplanowane, Suchar dowiózł kontentu i wykierował jedenaście jak zwykle i przy okazji niszczy kolejną osobę, od której wyczuł zagrożenie w hierarchii Twitcha. Ziarniak jest przerażający.
Co, zniszczył mikrocypka? Ja pierdolę, to kto następny?
Jeb... Erotoman się oblizywał, jak robił zdjęcie z moją kobitką. On jest po prostu erotomanem, po prostu jest erotomanem, jest napaloną k***ą. Tak.
No ale co zrobisz? No taki jest, tak? Czy oglądałem? Co to jest? Finał Mikrotour?
Rybsona na trzydzieści lat. Powtarzam trzydzieści z fiutem pełnym spermy, ktoś go zamknął w pokoju z sześćdziesięcioletnia matula tez by chciał pierwsza lepsza z***ac, niech zamknie ta p***. Wiem, że wcześniej go upominal, ale on chyba nie wie, jak działa taka osoba.
Yy, może i tak Najwen, no ale też kurwa, nie można być takim zwierzakiem, tak? Można opanować swoje emocje. Ciekawe, jak Isamu się czuł, jakby mikrocypek lizał się na jego widok jego piątki dzieci, na które... <laughs> Kurwa mać.
Nie można być zwierzakiem? Ta? To wpierdol się na igłę i nie r***j przez trzy miesiące, hehe, zobaczymy, jaki ty będziesz kulturalny dla kobitek. Jasper aktywacja.
Dobra, ale co ty pierdolisz, kurwa? Czy ty porównujesz do mikro, że mikrocypek jest kurwa na cyklu? <laughs> Co, co, o czym ty pierdolisz w ogóle, kurwa?
Chlop waży trzynaście kilogramów, a teścia ma raczej w normie, skoro go mikrofiut tak szczypie, więc dla ciebie to jak wjebanie się na cykl. Do tego chłop nie ruchał od trzydziestu lat, sad to pompka jest większa.
Człowieku, ale on walił kołnika. Nie wiesz tego? Wiem. Mikros to zwyrol? No nie no, no Mikros to zwyrol, no wychodzi na to, że... Że jest zwyrolem. Że jest zwyrolem, no nie da się ukryć. Co powiem na to? No to widziałem.
Przecież my tam będziemy człowiek.
No jak nie, to ktoś inny, no.
Już widziałem to.
Ale ty musisz być wtedy, ale musisz też mi popo przywieźć, bo ja tęsknię.
No, tutaj samu klasycznym oszustwem zajebał, bo jakby tęsknił, to by sam napisał. Dobra, dzwonię do niego. Na pewno nie śpi. Kurwa, on prowadzi rozmowę teraz. On ma zablokowane od nieznajomych? I widzicie, jak ja mam się skontaktować z Isamu? Nie piszę do niego, nie dzwonię, jak on ma zablokowany numer mój, no. I co? Szy- szybko stream się skończył. Na sto procent poszli do kasyna.
Co się stało z noskiem? Coś przed programem było? W sensie katar?
Dzisiaj dostaniesz lanie. I to publicznie.
E,
Będzie to chłosta publiczna. I zobacz.
<laughs> Ale żarcika pierdolną. Co to jest? Robert Wizard Towns Police Struggling. O kurwa. O kurwa!
Czarodziej! Spela rzucił na chodzenie po błocie. <laughs> Max mrodu. O kurwa! Jeszcze na mele atakuje pierdolony. Oj, oj. Nowy Mandzio? A, że jakiś projekt Mandzia. To jest to?
Za mną znajduje się sześciu mężczyzn.
Sześć mężczyzn ocenia... Kurwa, ale przecież to... Goat C też to zrobili, nie?
Każdy z nich ma inny styl, charakter i osobowość. Tym samym reprezentują inne kanony męskiego piękna. Panowie, dzisiaj waszym
Dobra. Mniej więcej, ale nawiązanie. Trudne się trafiło, ty. Ortiz na szóstkę. Diabeł na, na, na piątkę. Oli na czwórkę. Sylwan na trójkę. No z tymi dwoma to nie wiem co zrobić, kurwa, nie? Sylwan jedynka? Nie, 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 bo po Sylwanie to chociaż widać, że to chłopiec, nie? A to ma być sześciu mężczyzn ocenia swoją atrakcyjność. No kurwa, proszę was.
Jestem Adrian, dla przyjaciół Ariel. No, generalnie
Nie no kurwa, proszę was. Dla przyjaciół to jest Ariel, kurwa. Rozumiecie, to Ariel.
Jeżeli człowiek ma swoje zainteresowania, pasje, co realnie może się wiązać, wiązać z celami, to sprawia, że z automatu jest bardziej interesującą osobą, ergo jest bardziej atrakcyjny.
Ta, może i wyglądam jak żul, nie? Ale nie mam muleta przynajmniej.
Atrakcyjność to pasje i zainteresowania. Doświadczanie nowych rzeczy, czyli no, jeżeli
A ten tłumaczy sobie atrakcyjność pasjami i zainteresowaniami, nie? Bo nie jest atrakcyjny. Nie mów tak?
No bo wiadomo, że lubisz lewo, prawo.
Dobra, no to zapraszam jakąś kobietę tutaj, niech się wypowie. Ja, jakby ich ustawiła? Halo.
Halo, halo.
Siema, ty jesteś Ania z Bania prawdziwa?
No tak, jestem, tylko to był mój stary nick po prostu. Asenami.
Ta, na pewno. Jakie masz zainteresowania?
No czytanie, granie w T F T, <laughs> nie wiem co jeszcze. No i studiowanie, nie?
Okej. Czyli masz lat ile?
No dwadzieścia.
A jaki kierunek studiów?
Logopedia.
Logopedia?
Mhm.
To powiedz ry.
Ry.
No dobra. Ma, masz faktycznie preferencje do bycia logopedą i umiesz ocenić atrakcyjność innych mężczyzn, tak? Albo o, może masz jakiś swój typ mężczyzny.
Y, ja wiem, chyba nie mam.
No.
Raczej, żeby po prostu miał coś w głowie i miał dobry humor. No i ja tak średnio patrzę na wygląd, jak mam być szczera.
Okej, czyli pociąga cię w facecie poczucie humoru, tak?
Wiadomo, że coś tam tak. No między innymi.
Wydaje mi się, że potrzebujemy jeszcze z dwóch kobiet do opinii, nie? A numer buta jaki masz?
No trzydzieści osiem.
O kurwa, wysiadamy. Mam tu gadać.
Halo?
Halo?
Halo, siema.
O, siema Paula, <laughs> Ksokso. Ile masz lat, Paulina?
dwadzieścia trzy.
I jakie masz zainteresowania?
No, ciężko z tym generalnie.
No, no.
Studiuję, tyle mogę <laughs> powiedzieć.
A co studiujesz?
O.
Siema.
Matematykę.
Siema, siema.
Y, studiuję matematykę, nie?
Ma...
Jak można studiować matematykę? Numer buta?
trzydzieści sześć i pół.
trzydzieści sześć i pół. Wzrost? Pytanie zadałem.
No metr sześćdziesiąt cztery.
Metr sześćdziesiąt cztery, a waga?
No zgadnąć trzeba, nie?
Ja pierdolę, zgadnąć, kurwa. pięćdziesiąt osiem.
Nie no, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, jakoś tak.
Okej, to teraz y, Daria.
Słychać mnie? Bo wiem, że mam jakieś problemy z mikrofonem.
<laughs> O kurwa, ale mikro zajebiste.
Dzień dobry, witam. Jestem Daria. Moje zainteresowania to gry komputerowe w głównej mierze, co tam od czasu do czasu coś poczytuję, czasem coś obejrzę. I jeżeli słuchanie muzyki to nie jest generic hobby, to też bym to zaliczyła.
Dobrze, i co robisz na co dzień?
E, Na co dzień, na co dzień pracuję. Aktualnie być może za rok wrócę na magisterkę. Zobaczymy. Na razie mi się nie spieszy.
W jakim kierunku?
Wiesz co, teraz będę szła raczej na coś biznesowego. Wcześniej robiłam hobbystycznie studia związane z filmoznawstwem i nowymi mediami, także e, trochę magisterka <laughs> nie będzie miała nic wspólnego.
No dobra. Y, wzrost, waga, numer buta.
To numer buta jest dosyć znany, z tego co mi się wydaje, tutaj czatownikom jest to trzydzieści pięć. E, Waga aktualnie czterdzieści sześć i pół, bo mi się schudło pół kilo w zeszłym tygodniu. <laughs> Trochę przez chorobę, trochę ten. E, Wzrost sto sześćdziesiąt jeden centymetrów.
No dobra. I, i Oliwka, cześć Oliwka.
Siema.
<laughs> Siema, co tam?
Nie wiem, weszłam na ten Discord, tutaj trzeba kurwa przyciskiem gadać. Nie wiedziałam, o co chodzi.
O Jezu, ty jak zwykle się pruć musisz po coś. No dobra, <laughs> jakie masz, Oliwka, zainteresowania, nie?
Yy, moje zainteresowania, dobry film, aktualnie Formuła jeden, no i tyle.
Dobra, <laughs> co robisz na co dzień? No, pracuję na recepcji w siłowni.
Nie, z- zamknęli siłownię.
Zamknęli, ja pierdolę.
Wyjebali.
No to co ty teraz robisz?
Uczę się do matury.
Jak kurwa?
No w maju.
Co ty taka młodziutka?
O, młodziutka zaraz dwadzieścia.
Daria powie U W dla widzów.
Numer buta, wzrost, waga.
Numer buta czterdzieści pięć, waga osiemdziesiąt.
Dobra, co ty, <laughs> co ty pierdolisz?
No naprawdę urosłam trochę.
Nie no, Oliwkę każdy widział, nie? Biła się zresztą z Darią. Będziecie oceniać teraz facetów tutaj zebranych. Dobra, no to ocencie. Ocencie tych chłopów. Od jeden, y, od najbardziej atrakcyjnego do najmniej. Proszę bardzo, czekam na wasze opinie. Najpierw y, Oliwka najpierw.
Ale ekipę zmontowali.
No, słucham. A może jeszcze spytam cię, jaki ty masz typ faceta?
Yy,
O, może, może cię spytam, no.
taki, taki co żyje.
Ja pierdolę, czyli wszystko jedno, kurwa, tak? Byle był żywy.
Dobra, dajemy tak, ten z afro ostatni.
Okej, no.
Potem Emuś.
<laughs> Emuś, no.
Albo nie, przed Emusiem jeszcze łysy.
<laughs> Łysy przed Emusiem?
Yy, potem pan w, dry, w dreadach.
Okej.
Potem ten z brodą i na końcu ten w koszuli tej niebieskiej.
Okej. Czyli mamy tak. Ortiz pierwszy, Diabeł drugi, Oli Trolli, yy, Emuś, Sylwan i Afro, tak?
Mhm.
Dobrze. No a co ci się ten nie podoba w Sylwanie, a Emuś nad nim króluje? No słucham.
<laughs>
No bądź szczera, bądź szczera.
Nie wiem.
Tu cię nikt nie ocenia, bądź szczera.
Szczerze?
No.
Trochę jest utyty.
Dobra, no i okej. No i, no i spoko, nie? I teraz może, to teraz Ania.
O Boże, y, no to najpierw emo.
Ale że najgorszy czy najlepszy?
Ym, najgorszy, najgorszy, no.
A, dobra, kurwa, no.
Potem afro, ym, potem ten w dreadach, potem Sylwan, potem Diabeł, tak?
Okej, okej. Dobra.
Dobrze pamiętam nick?
Tak, tak. No możesz mówić ten z brodą, bo to w sumie to on ma tylko taką.
<laughs> Okej. Y, no i Ortiz.
Okej. A to taka zależność, nie? Bo tutaj Emuś ostatni, a u Oliwki pierwszy, znaczy trzeci. Dobra, no to teraz Paula.
No to y, Afro na koniec.
Afro na koniec, dobra.
Był.
Kto? Czekaj, diabeł czy...
Diabeł, diabeł.
Diabeł, okej, dobra, no.
Potem Emo.
Okej, no.
Nie, nie, jednak, jednak Sylwan, jednak Sylwan.
Jednak <laughs> Sylwan, no.
Jednak Sylwan. Zapomniałam o Sylwanie. Ale ogólnie Sylwan ma dosyć ładną buzię, ale no nie gustuje w tankach, nie?
Nie gustujesz w tankach, no dobra.
Y, Potem Emo, chociaż no, no może być Emo.
No.
Potem y, Olitroli i Ortiz, ale ja ogólnie też nie gustuję w takich mega umieśnionych typach, no nie?
Okej. Okej.
Ale no z nich wszystkich to Ortiz bym powiedziała, że na pierwszym miejscu.
Dobra. Kurwa, ciekawie. A, a co ci się nie podoba w brodaczu w takim razie?
No ogólnie nie jestem fanką brody, e, tym bardziej takiej dłuższej, no nie? No i jest też taki
Mhm.
Niech dodadzą ciebie do tego rankingu.
niższy, najniższy, a też nie lubię niższych.
Ci...
No jeszcze może jakby nie miał brody, to byłby wyżej, nie?
No dobra, to teraz Daria.
No to też od ostatniego miejsca zaczniemy.
No.
To ostatni będzie dredziarz. <clears throat>
Dre- <laughs> Dredziarz ostatni? No dobra, dobra, no.
No wiadomo, czemu wysiadamy. E, później ten z afro.
Okej.
Później będzie emo. Ten w koszuli tej takiej niebieskiej.
Też wiadomo, kupywać.
Ortiz?
E, no.
No.
E, no i tu mam dylemat <laughs> trochę, bo nie wiem, które pierwsze miejsce. E, ale powiedzmy, że ten na środku, na drugim miejscu, no a ten pomiędzy nimi na pierwszym.
Łysy? O kurwa! A to ciekawe. A jakbyście miały oceniać Suchar, VYSOTZKY, Luki, Młody, Bagieta. No dobra, i ja, żeby było sześciu. Budyń? <laughs> Dobra, to jeszcze budyń. Yy, no to od Darii zacznijmy, nie?
Ech, u mnie to pytanie retoryczne chyba, ale niech będzie.
No to na pierwszym miejscu wiadomo kto będzie, tak? Wiadomo kto będzie.
Tak. E, drugie miejsce, wahałabym się pomiędzy tobą a Lukim, ale niech będzie dam ciebie, bo masz łysą główkę, a Luki już nie.
Okej.
E, no to trzecie miejsce to będzie Luki, później Budyń, e, Bagieta, VYSOTZKY i Suchar.
No, no, no. Okej. Dobra, no to teraz y, Paula.
To y, pierwszy młody, Luki, y, później ty, Budyń, Suchar, no i Bagieta.
Dobra. Aha.
Bagieta jest praktycznie w wieku mojej mamy, więc
Co?
no ile Bagieta ma? trzydzieści siedem, osiem?
trzydzieści siedem chyba, no.
Bo moja mama ma cztery, czterdzieści jeden.
Dasz numer?
No niestety, nie da rady.
No nic, szkoda, próbowałem.
Przykre dla Wysa, że randomowa dziewczyna wolałaby przelizać się z menelem, ryzykując zadławienie się jego zębem, niż z nim iks de.
Ja pierdolę, ale to przecież nie chodzi od razu o przelizanie się do chuja, tak? Dobra, yy, Oliwka.
Yy, młody, Luki, Popo, VYSOTZKY, Suchar, Budyń, Bagieta.
O kurwa, mocna opinia. Ania! Ania T F. No, dawaj.
<laughs> No to nie.
Dobra, młody. No.
Najpierw ty,
Okej. Okay.
potem Luki,
Rączki mi się zatrzęsły. No.
młody, Wys, Suchar, Budyń i Bagieta. Ale ciężko tak po całym wyglądzie jest.
No tak, po prostu yy, Budyń i Bagieta są starsi, nie? To dlatego. Jakbym wziął tutaj jakąś mamuszkę, <laughs> to, to Budyń kurwa by stąpował, nie? Nas wszystkich. Nie, <laughs> nie oszukujmy się. Co to za zdjęcie młodego?
Nie, to z bitej śmietanki.
Ziarnojad i menel.
A, ty pamiętasz przecież skąd.
No, proste, że tak.
Ty próbowałeś coś zagaić w ogóle do niego?
Nie, no co ty. Wysłałam mu walentynkę moją, ale nie odczytał. Taką ładną mu zrobiłam, mogę ci pokazać.
No pokaż. Trzymaj się tam, Daria, nie? Ale młodego kobitki nie interesują chyba. Kiedy cię widzę, to promienieje jak twoja łysa główka. No, bardzo ładna walentynka, tak?
Dzięki, starałam się.
Fajne, fajne. I nie odpowiedział ci na to nawet?
E, co ty, od dwóch lat czekam na I G, żeby odpowiedział, także...
On jest wstydliwy po prostu.
On po prostu już ma swoją miłość za ścianą siedzącą.
No właśnie, ty, bo nie spytałem. Macie chłopaka w ogóle?
Nie.
Nie. Oli...
To ja mam.
Paul... Paula ma chłopaka, tak?
No.
I co, tabliczkę mnożenia <laughs> razem rozwiązujecie? <laughs> Aha, i wyszło.
Zawstydziłeś ją.
Ha, <laughs> halo.
No.
Co się stało?
Nie wiem, byłam tym, czasie do modów, nie wiem.
A, jak powiedziałeś, że masz chłopaka, to ci pewnie wyjeba.
A.
Dobra, dobra, nie no, spoko. A Oliwka?
Mamy.
Mamy? To ja też mam?
No.
Kurwa, nawet nie wiedziałem, <laughs> że żyję w trójkącie. A nawet w czworokącie. O, może chłopaki z Bungie. Yy...
Litości.
Aha. Dobra, to może będą oceniać w innym kontekście jeszcze.
Ciochy? Stylizować ludzi? Nie.
O, poczekaj, bo tu też są baby.
Ja... Ja to mam w ogóle inny...
To ja teraz je ocenię może, co?
Dobra, jak dla mnie pierwsze miejsce jest na miejscu, a weź się napnij bardziej. Tak, zdecydowanie.
Ja się nie zgadzam z pierwszym miejscem.
Okej.
Góra
Dobra, jak tato Emusia weźmie na pierwsze.
nie
Co to kurwa jest? Co nas próbuje oczy niżej zrobić? O co tu chodzi? O, mam...
Tak, to chyba, chyba tak jest, że laski tak malują, żeby sobie optycznie powiększyć.
Jak powiększyć, kurwa? Mi, mi, mi oczy łzawią, kurwa, jak na to patrzę.
No bo patrz, jak popatrzysz na nią z daleka, to nie będziesz widział, że to jest makijaż, tylko będzie ci się wydawało, że to jest białko oka.
Ni chuja.
<laughs> No ale to za blisko dalej jesteś.
Wygląda, jakby miała mordę ujebaną.
na odwrót. Ja bym tego dała pierwszego, drugiego, trzeciego,
O, <laughs> mówiłem, kurwa. On pierwszy, drugi...
czwartego, piątego, szóstego. Dla mnie liczy się oryginalność przede wszystkim.
Ja mam jedną uwagę, zamieniłabym Wojtka i Oliego. Ja to bym Wojtka w ogóle dała jeszcze wyżej, szczerze mówiąc.
No to o jedno dalej może.
Ja strasznie lecę na nerdów, więc już w ogóle.
Ej, dziewczyny, halo. Co, co jest pociągającego w nerdach?
Jeszcze raz, sorry. Ech, a jak definiujemy nerda?
O Jezu, trudne pytanie, kurwa.
<laughs> Młody <laughs> czy wys?
<clears throat> Dobra, oni się ustawili tak. Ostatecznie zostali ustawieni tak. Ortiz, Sylwan i Diabeł na swoim miejscu zostali. Dobra, gdzie mogę ocenić te baby? Ty, szczerze to one chyba się w ogóle ustawiły dobrze już, nie? <laughs> Chyba same się dobrze, kurwa, ustawiły, tak szczerze. Ewentualnie zamieniłbym tylko Tom z Tom. Ale to tak też, kurwa... No, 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 no i...
Nie, nie przekonuje cię ta brązowa włosa, nawet z daleka?
Oj, nie, nie. Co sądzę o tym opisie? Ma tyle czasu, ile będzie trzeba. Powitajcie Klow, nieśmiertelnemu szkockiemu łobuzu, agresywnemu kontroleru... Agresywnemu kontroleru? Kto to kurwa tłumaczył?
No o to chyba chodzi, nie?
Nie, nie, nie. Nie o to chodzi.
No.
<laughs> Nie, na pewno nie o to chodzi, kurwa.
Chyba o to.
Nie, nie chodzi o to. Nie ma chuja.
Oj, tak, tak, o to.
<laughs> Nie, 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 nie chodzi o to, kurwa, przecież nie o to chodzi. To... To to? Coś, kurwa?
Skoro postać ma być niebinarna, to czemu nie przetłumaczycie zaimków they, them bezpośrednio na pol...
No ale to jest prawda, język polski nie jest przystosowany do czegoś takiego w ogóle. Jak jeszcze w angielskim jako tako jest to w stanie przejść, tak polski kompletnie sobie z tym nie radzi.
Może dlatego, że to nie jest normalne? Our nef agent Clove is non-binary. Ciekawe kurwa jak go za zakodowali, nie? Systemem niebinarnym? No dobra, nie będę was trzymał, dziewczyny. Dziena, dziena za opinię. Pozdrawiam was serdecznie.
Do zainstalowania
Dzięki, pa pa.
Dzięki, dzięki wielkie.
Valoranta,
Cześć,
Dzięki.
żebym mógł ją
cześć.
Trzymajcie się, papa.
rozstrzeliwać w każdej rundzie.
Było dzisiaj?
Jaki kurwa sfelty? Ja pier...
Nie, nie, <laughs> nie było. Wardęga wyjaśnia Boxdela na live.
Natomiast teraz z pełną świadomością mogę powiedzieć, że on jest w chuj złą osobą.
Oho.
W chuj. To jest jakby tutaj...
To jest mocny statement.
I mogę powiedzieć, że y, ziarno zostało zasiane.
Oho. Połączcie kropki, kurwa.
W chuj ziarno zostało zasiane.
Znowu suchar zniszczył kolejne życie.
Wiecie, że Boxdel wysyłał pracowników Goats byłych do, na spotkania z Nitrozyniakiem.
Oho.
Boxdel też był na tych spotkaniach. Żeby oni gadali, że ja ich źle traktowałem, nie? Tylko że większość odmówiła.
Ja mam pracownika Goats w telefonie, nie? Mogę spytać.
No dobrze.
Wardęga od
Pytanie mam.
No boję się aż, no.
Jak byłeś traktowany przez Sylwestra Wardęgę w Goats?
Kurwa, ty, co się dzieje?
No, szczera opinia, szczera opinia.
No generalnie, kurwa, normalnie, no czasami po prostu kwestia tego, że zależy jaki ma humor, bo czasami y, jakby wiesz, nie jest, kurwa, nie wiem jak to powiedzieć, <laughs> a teraz mnie tu skurwysynku <laughs> pod włos wziąłeś.
No.
No generalnie, kurwa, nie wiem jak to powiedzieć, no jest, jest osobą jakby, kurwa, nie o to chodzi, w sensie, że, o inaczej, na przykład prędzej na przykład mi się jest dogadać z tobą, aniżeli z Sylwestrem, wiesz o co chodzi, nie wiem czy to przez różnicę wieku, czy przez to, że jest, wiesz, dłużej, dłużej potrzebuje czasu na to, żeby, żeby się z kimś zakumać, no ale generalnie to, to nie, no nie czuję się źle.
Wymagający? No.
A, a czemu pytasz?
A tak wpadło mi do głowy. Nie, bo tutaj y, taki, taki zarzut był. Wardęga powiedział, że Boxdel wysyłał pracowników Goats do Nitro, żeby oni mówili, że byli źle traktowani przez Wardęgę.
Ciekawe.
Co o tym powiesz?
No mi nic o tym nie wiadomo, ja jakby rękoma kurwa się podpisuję pod tym, że, że nic o tym nie wiem. Ja nie dostałem, nie zostałem wysłany w taki sposób.
Okej.
Był...
A, byłych pracowników Goats. O, byłych, to może to ważne. Byłych pracowników Goats.
A, no to kurwa ja nie mam jakby kontaktu, ja nie wiem kto był też wcześniej, nie?
Okej. Syzyf Boxdela cisnął, że go bił podczas pracy, to prawda?
<laughs> No bo kurwa, jak on był na, na tych swoich, przed tymi walkami, no to testował se kurwa ciosy na wątrobę, tak?
Aha.
W sensie ja mu oddawałem, ale mój cios do jego ciosu się nie równa, ale to tak w formie żartów, nie?
Ta, w formie żartu, ja pierdolę.
Nie, no ja z nim miałem zajebisty kontakt właśnie. No miałem już, nie? No bo teraz go nie ma, więc...
Aha, miałeś, miałeś. A to nie sądzisz, że jakbyś miał zajebisty kontakt, to by się odzywał do ciebie?
<laughs> No co ty pierdolisz, no gdzie on do mnie, no ale w sensie wiesz, no jak się, jak się widzieliśmy, no to wiesz, jakby dobry vibik był, nie?
<laughs>
W sensie wydaje mi się, że on chyba z każdym ma taki dobry vibe, nie? Taki jest...
Śliski?
No. <laughs> A czemu ty to kurwa mówisz?
Nic wiesz, bo tu kolejna afera, nie? Sylwester znowu nakręca na Boxdela jakąś, że jakieś spotkanie chyba było organizowane. Nie wiem, stary, nie? To...
Powiem ci tak, no ja ostatnio nie byłem nawet w Golcach, bo pracuję zdalnie już z półtorej tygodnia, więc mało co wiem, no.
Aha, w sumie to tam jest teraz, teraz co robić w ogóle?
No tak, mamy odcinek, będą w sumie dwa odcinki. Na razie są w, jakby w procesie tworzenia.
Mhm. To trzymaj się, zdrówka.
Pozdro. Pozdro, Czardelo.
Hello. Y, Następny stream, środa piętnasta. A może trening? Pójdziemy na trening, kurwa, na streamie? Zobaczymy, nie? Może coś porobimy na mieście. Pa, pa!
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.